Siemanku ludziska! Jest ze mną mój kolega.
Patrol.
Tak, i nagrywamy Skywarsy, bo nie szło wbić na brodatych. No. To widzimy się na następnej arence. Dobra. Siemanko, jesteśmy już po krótkiej przerwie. Arenka, jak widzicie, rozpoczyna się.
No.
3, 2, 1, 0. Kupiłem sobie klasę w końcu, bo mam moje money, money, money. I tu pyk, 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 pyk.
Trochę rzeczy takie mam średnie.
Ja mam deksowy miecz i łuk.
O Boże, ktoś do mnie już nawala.
Ja?
To ten Menel, <laughs> który chciał ze mną sojusz.
Jak ty się
No Menel to jest normalne słowo.
Przyleciałem! Stój w miejscu!
Dobra, uważaj.
Masz strzały?
Tak mam. Proszę.
A patrz, trafił mnie.
Boże.
Alt i ten. I shift, wiesz.
No właśnie.
Alt i wyrzut. Co ja gadam?
A nie shift i wyrzut. Ła! Zaraz prawie mnie dednął. Shift i wyrzut. A ci kontrol.
Jest! To się nazywa Sniper Tower.
Dobra. Idziemy. Czekaj, ja się tu wespnę na górę.
Wiem, może to od razu nie jest takie śmieszne wszystko, jakbyście chcieli.
<laughs> Ja idę na środek.
Nie idź na środek, idziemy do tego kolesia, bo mamy super itemy.
Znaczy, a no Mr. Zając. Dobra.
Mister Zając.
Mr. Zając. Zając.
Zajc. Zajc. Mister Zajc.
Mr. Zając.
Mister Zając. Mister Zając.
Pan bez imienia. Bez imienia, sorry.
Pan tak.
O, to są rzeczy. Mam łuk.
To jest moje, kurde! Kto go zabił?
Chwilę. Zdejmę go.
Dawaj moje itemy! Teraz pokorza, specjalnie włączę czas, żeby każdy widział, kto od kogo. Ode mnie! Dawaj ten łuk, ja ci dam mój. Ależ. Haha, złapają obydwa. A ty masz, bo ty klaty nie masz. Biedny jesteś.
Ej, ej, <laughs> ej, ej, ej. Ale
A kogo on w ogóle jest?
nie wiem, gdzieś tam. On się pewnie będzie. No gdzie on jest?
Aha, dobra, pozdrowienia.
Jest. Dobra, idziemy na środek.
No nie zrzucaj mnie, bo to będzie takie chamskie. A Jojda pierwszy.
A czekaj, ile to jest skrzynek? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To papier, kamień, nożyce o piątą. Po dwie skrzynki. To będzie jak opening w CS-ie normalnie. Nie wiesz, co ci wypadnie. A Gaben ci da gówno.
Dobra.
Jakby coś, to on gra w CS-a, ja nie gram, bo jeszcze nie mam.
O.
Znaczy mam, ale ja mam takiego, wiecie.
1-6.
Tak, otóż to.
A ciekawe, bo tu mam rzeczy fajne nawet. Ej, miał być kamień papier nożyce o tamtą.
Ej, no wiesz, jest trochę więcej. Kto pierwszy, ten lepszy, życie.
Życie? Dobra, życie. A idziemy na własne wysepki, także życie, no. Jak to pan Daniel mówi, który był w zeszłym odcinku Skywarsów.
Tak był w poprzednim odcinku, nawet wiecie. Nie ma 10 łapek jeszcze.
Tak.
O, dzwoni do mnie mój kolega, dodam go. Ten, który wczoraj nagrywaliśmy.
Dobra, Daniela dodaj. Napisz mu. Czy mam coś do jedzenia? Mam.
No, przywitaj się, Daniel.
Siema.
Dobra, to jest pan Daniel, który był w zeszłym odcinku Skywarsów.
Tak. Właśnie gramy teraz na Skywarsach, dobra. Jaką ty masz zbroja, koleś?
So unlucky.
Pogrzało cię?
Nie.
Na czym gracie? Na jakim serwerze?
No ja ziemce.
Ja dołączysz przy następnym...
Ja nie mogę dzisiaj grać praktycznie w ogóle, bo ja do Pszczyny, zjem obiad i muszę się dużo uczyć i dużo zadań mam.
A, szkoda. To jutro. Miłosz, w środę nie ma treningu, wiesz.
Jutro może będzie odcinek, no. To szkoda.
Jutro będzie zbroja tych, jak będzie można wbić.
Jak będzie się dało. Bo jak nie, no to po co? No jest ostrość, a to jest 7. Dobra, to ten miecz jest lepszy. Ale ja nie mam... A mam tu czapę, okej.
O, bo... Aha, jeszcze enchant tam jest. Zaczekaj, ja sobie idę.
Już za późno!
Ty chamie.
Ty można dobre itemy sobie zenchantować.
Ja mam miecz gorszy od ciebie. Nie. <laughs>
Dobra.
Nie gadaj, że ty masz haksy. A czekaj, ja się tu obuduję.
3, 2, 1, 0. Tu, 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 tu. Wego, wego, wego.
What you doing, fat boy?
O której już gracie?
Przed chwilą my zaczęli.
Mhm.
No nie do lawy! <laughs> Co za kurde?
Poszło do lawy.
Aha, odbiła się od mnie strzała, bo że akurat na... Łops, wywaliło mojego kolegę.
Dobra. Daniela wywaliło?
Ale już jest, no czemu ja do tej lawy wpadam? Nie, nein. Zamuruję ją.
Ta lawa cię nie lubi. Wiesz?
Ej, ja zaraz zdedam.
Tak, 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 tak. Proszę cię, tak, zdydaj. Kurde, nie trafiłem. Chamstwo w państwie. Nie dał mi skorzystać z enchanta.
Ja mam swój set diamentowy. Skąd on?
Tam go nie trafię niestety, no.
No i dobrze, o to chodzi.
Odnowi se życie.
O niezniszczalność! Seriously!
Aha, zenchantował sobie łuk. Właściwie próbował.
Skąd to o tym wiesz, jak ty przecież nie ma w ogóle udostępnienia mojego włączonego?
No bo mówiłeś, że niezniszczalność.
Ale niezniszczalność może być na przykład na hełmie.
O ty... <gasps> No!
Lo, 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 lo. <laughs> A to było dobre. Gdzie tyś stał? Tyś gdzieś stał tutaj i tyś...
Bo ja się odsunąłem do tyłu.
Dobra, widzimy się już na następnej arence.
To było...
No dobra, jesteśmy już.
Zaczynamy kolejną arenkę, bo przedtem się odsunąłem do tyłu i spadłem.
Tak, niestety, stety, niestety, ale spadł.
Ten niedobry pan mi nie dał zenchantować łuku. I tak się...
Jaki niedobry, dobry przecież, co nie?
O Boże. Na pewno. O, bardzo ładnie mi teraz dropło. No to jest chwała.
To z sojuszem czy bez sojuszu już?
Sojusz, sojusz jeszcze. Bo to jest pradawna taktyka Skywarsowa. O, pięknie. Mam dwie enderperły. Możemy się tepnąć na... O, już jest ktoś na środku.
Masz dwie enderperły?
Tak.
Ja też mam, to dawaj.
A czekaj, tylko sobie porobię.
Jestem na środku. Fuck, tu ktoś jest!
No jest.
Pijaj tu!
Już jestem. A gościu nie ma miecza. Cofka była. Gościu ma... Ten... Gościu ma... Drewniany miecz i go dedłem, tak.
Jakby ja by się rył, jakbyś tam...
Nie, dobra, zaczekaj. Teraz tam trzeba skrzynki zbierać, bo są tam w środku. To Boże, tego się nie da rozwalić.
Trzy refilki, łuk.
Dobra, gdzie tu jest następna skrzynka? Moja teraz jest. O, pięknie, ale mi to dropie. Super. Drugi diamentowy miecz. I mam poisona.
O, to ja też. No co?
Truciznę.
Nie, to trutka czy jakoś tak, czy trucizna się to nawet nazywa. Oryginalnie, oryginalnie. Dobra, i tu nic, ja idę szukać skrzyn, a idę szukać dalej. Ty masz jeszcze jedną perełkę, co nie? Bo miałeś dwie.
Tak.
To czekaj, to zaraz. O, ciklo zaczęło padać. Ja nie lubię, jak pada. No i ja nie lubię. A to koleś leciał do następnej skrzynki, a ktoś go zdedał, no. Nieładnie.
To jest obsydian?
Chodź tu, Patryk, gdzie jesteś? Ty już się do kogoś tepnął?
Nie.
Nie myślałem. Dobra, każdy gdzie jest.
Padać zaczęło.
No. <gasps> I widzicie, jak on mnie słucha?
Co?
Mówię ci już o tym ile.
Co?
Dawaj, ja idę do tamtego. Albo nie, nie idę.
To ja idę na tamtego.
No.
A czekaj, ja mam łuk chyba. Nie mam. Ale...
Ja to stój. Ja ci, a ile masz strzał?
Spadł. Jest, zrzuciłem go.
Ale nie musisz tak mówić.
Dobra, to na tamtego wiesz.
Trafiłem. Tepiesz się?
Tak, już jestem na wyspie. I strzelaj w niego cały czas, odwróć jego uwagę.
Jest trochę za późno, bo ja już w niego też jestem.
Klep go.
Patrz, co za koleś. Sorki!
Kto mu dał perłę?
Sorki?
Tepaj się do niego, tepaj się do niego.
Ja bym miał perełki, Andrew.
O Boże. Buduj się, uważaj, ci będę osłaniał.
Pomyśl, gdzie to?
A on nie ma łuku nawet, to jest bezpieczne.
Powiedz mi, jak się będzie budował do góry gdzieś.
A czekaj, bo się buduje.
Patrz się na niego, patrz!
Jeszcze się nie buduje, ale chyba ma ścieżki. Nie, dobra. A czekaj, ja zaraz sprawdzę.
Dobra, już teraz już mi nic nie zrobi. To będzie mój kill teraz.
Okej.
Zrobiłem mu taki wjazd na chatę, stój, to było nie z tej strony. Z tej też nie. Gdzie to było?
Okay. On jest pod tym drzewem.
Przecież wiem tylko, jak tam się schodziło, którędy.
Ja tu rozwalę, ja ty. Ja tu jestem ten.
To rozwal, rozwal tamto. Z buta wjeżdżam! Jednym strzałem wyłamuję zamek, idę dalej. Z buta wjeżdżam! Dobra, tam jest następny koleś. Idziemy do następnego ludzika.
Ej, ja się kopię przez to, nie zostawiaj mnie. Ale już jestem. Tak, jestem najniebezpieczniejszy. Dobra, tu nic nie ma, ale sobie zjem jabłko.
Jakiego?
Mam dwa helki.
Refilki może dać, będzie ładnie.
Refilki, sorry. Puste? Nie. Coś tam jest, okej. Tu była lawa, ktoś to rozdał, ale nie zdążył chyba. Tam jest chyba moja wyspa nawet.
A zebrałeś ile skrzynek?
Sam nie wiem. My jesteśmy i ten ziomek, ziomek kromek.
Aha, dobra.
Dobra. Jeszcze się nie damy. Niedobry.
Ja idę tam na górę,
Zaczekaj. Ja idę tam na wyspę.
A ja idę na górę na drzewo. Masz jakieś coś do budowania, bo mi braknie?
Tak.
To daj mi coś.
Chodź no tu. Tak. Ile byś tego potrzebował?
A ile masz?
To dajesz mi swoją broń. <laughs> Żartuję.
Łap.
To czekaj. To mi będzie potrzebne. Nie! Weź se to. Mam to, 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 to.
No! Dwa bruki mi dał!
I to.
Co za...
Tyle mam. Nie starczy ci.
No nie wiem.
To jest bitwa na śmierć i życie. Drive. O Boże, tu jest jeszcze coś. Zaczekaj. O dobra, tu się mogę wybudować przecież. Pięknie.
Dobra, to nie zaczynamy za...
Na moim kanale będzie, jak mam już kanał, tak, będzie Patro Podłoga, tam też, tam będzie się pojawiała wkrótce Europa Universalis 4.
Tak, znaczy, szczerze mówiąc, to ja tej gry nie lubię, bo ja nie wiem, co on w tej grze widzi. Zobaczę, jak on to robi. Zobaczę.
To kurta sobie oglądnij, tylko w sławkach. Nie.
Ja nie mam czym się zabudować!
O Boże. O kurde!
Ale snajpa! Snajper normalnie.
Ja już się zabezpieczyłem.
Co za ham. Aha, patrz co ja zrobię.
Aha, z lodu. Dobra. Dobra, jak najbardziej jest! Ale jeszcze się zmieściłem. O, fajnie, super. Jeszcze zamuruj. O.
O!
Pod kątem jest trudniej trafić. My to kiedyś takie na Skywarsach, pradawna Skywarsowa taktyka.
Haha, żebym go teraz trafił chamsko.
Shit. No czekaj.
O, moja celność się powróciła. No zamurował okno! Co za ham, ja nie mam się teraz czym do niego podbudować.
Jak mnie ty trafiłeś?
Jak to?
O Boże!
To trzeba mieć cela, żeby umieć tak trafić w kogoś. Ale teraz się przyfarciło. No nie, no, on teraz się... Aha, zaraz nie będzie się mógł już budować.
Kurde, bloki mi się kończą.
Ło, ktoś do mnie strzela, ty patrz, ktoś się obudził.
O Boże.
Sorry za tą jasność, tylko coś mi się stało, nie wiem co. I mam teraz tak jasno. Też bym chciał wiedzieć, co to mi się stanęło się.
O shit. Oh my godness. <laughs>
Ajajajajajajajajaj. A ty też żeś trafił. O ty mały snajperze! Zły, niedobry!
Chodź tu. O, biegnie. O.
O ty...
Jestem Adam.
<laughs> Żem to przyjął.
<laughs> Na klatę.
Ojojoj!
Dawaj, na klatę.
Nie, bo zaraz zdedam. Jaki ty masz enchant w ogóle na łuku?
Zero.
Tak jak ja. No czemu wędka moja nie dosiągniesz tam? Dobra, dobra, ja może odsunę się.
Kasperus. Ja żebym myślał...
Nie mam strzał! Nein strzalen!
<clears throat> Zaraz zedniesz.
No nie no! Każdy widzi, o ma cheaty, o ma cheaty. Cima mi tu trochę.
Lego Cima. <laughs>
Lego cima.
O Boże, ale moja strzała poleciała. Oj, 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 jestem w dupie.
Ile masz HP? Jaki ja mam IQ zarąbisty! Ja się dopiero teraz popatrzyłem. Popatrzyłem się, mówi. Ile ty masz tych strzał? Ajo!
<laughs>
Ajajajajaj, przymierzył w końcu.
Nie, znowu nie mam strzał. No.
O Boże, ja też zaraz mi się skończą strzały. I też do żarcia nic nie mam. A mam jeszcze dużo żarcia nawet.
Ja właśnie mam tylko 5 bifsztyków.
Nie! Już to miałem! Mam to! O Boże. Jest. Wojtko ma. No nie! O, muszę sobie teraz tych strzał oszczędzać. Wódko ma, wódko ma, wódko ma.
A ty masz jakieś w ogóle refile?
I dziękuję. Nie, już nie.
Nie masz refili?
Nie.
Myślałem, że ci strzały skończyły, nie?
Skończyły. Jest problem.
Jaki?
Jeszcze mam tajną broń.
Śnieżkami zaraz zacznie nawalać.
Nie, nie mam śnieżek. Ale moja tajna broń. Właściwie to nie jest moja tajna broń. To jest moja poboczna broń.
No.
Moja tajna broń jest jeszcze tajniejsza, o której wiesz.
Może, no wiem.
Co to jest?
Że nie umiesz się klepać.
Nie, umiem się klepać, umiem.
<laughs> Sam przyznał, nie umiem się klepać. Nie, nie, nie!
To była moja tajna broń. A tak w ogóle to jem refy w ostatniej chwili!
No ja! Nie!
Tak, tak, jest!
Pół HP mi zostało! Dobra, jedna ręka do niego, jedna ręka dla mnie. No to widzimy się na następnej ręce. Przepraszam bardzo, ale następnej ręki nie może być, bo nie mamy czasu zbytnio. A jeszcze musimy w ogóle coś zrobić ważnego, o czym się dowiecie już w swoim czasie. No, a więc tak. To cześć, narka!
Nara.